Siemka, tu Wierzba, witam was już w 17 poradniku. Pewnie się dziwicie, że mam wersję 1.4.1, a musiałem cofnąć wersję, żeby sobie na pewnym serwerze pograć, ale dobra, mniejsza z tym. W związku z tym, że ten świat jest zepsuty, musimy sobie stworzyć nowy. Pyk. Co jest? Dobra, nazwiemy go sobie Świat 2. Ups, świat 2. I sobie weźmiemy seed 0987654321. A niech będzie bonus chest, co tam robi? Create new world. Jeżeli będę miał lagi przy renderowaniu świata, to bardzo was za to przepraszam, ale to tak trochę wina jest mojego komputera, a nowego komputera nie będę miał sobie od tak, więc wiecie. A widzę trzy wilczki, cztery na powitanie, bonus chest, a tam coś jest, widzę. Poradniczek, mam nadzieję, że będzie trwał chyba z 10 minut, ale miałem ścinkę przez renderowanie, przepraszam was. Mam nadzieję, że będą jak najmniejsze ścinki. I teraz musimy się starać, żeby nie umierać, bo ja nie mam tej mapki całej, słuchajcie. Wiecie jakiej mapki? Tej w rogu. I nie mogę sobie zaznaczyć terenu. Oj, coś się czanki ładują. Fajny, widzę, klimacik zimowy powstał. Ciekawy. Ciekawy seed chyba. No ale dobra, to się sprawdzi potem. Oby dużo diaksów było. Hehehehe. Co my mamy? Mamy tylko tu, dobra, tu nic nie mamy. A może w tej górze tak byśmy sobie fajnie zamieszkali, takie duże schodki na dół, klimacik zimowy, tak ciekawie. Można by spróbować. No ale tak. Gdzie, skąd tu piasek na szyby wziąć? W sumie chyba stamtąd można. Nie, dobra. Przydałoby się szukać takiego fajnego świata. Odcinek może nazwiemy Poszukiwanie miejsca na nowy dom. Widzę pustynia. Niesamowite szczęście byśmy mieli, jakby nagle tutaj była ta świątynia pustynna. Bym chyba zaczął skakać z radości. Jedzonko mamy 6 jabłuszek. Dobra, to nam na razie wystarczy. O, trzcinę sobie weźmiemy przy okazji, jak tu już jesteśmy. Słuchajcie, nagrywam frapsem i się dziwię, bo nie mam lagów. Mam nadzieję, że na odcinku też żadnych nie będzie. Tu widzę lasek jest. Ciekawie.
Biegnijmy, biegnijmy. Już jesteśmy na pustyni, to może będzie świątynia. No, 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 pokaż się, pokaż się. Pokaż się! A dupa, za mała pustynia chyba jest. Bo jeszcze w tamtą stronę się ciągnie. Dobra, przeskanujmy sobie ten lasek, może by tak trochę ściąć drewienka. Drewienko z brzuski rzadko się trafia, to możemy trochę ściąć. Pyk. A tam co tak dziwnie drewienko? Z innego drzewka wrosło. Tak specyficznie. I teraz patrzcie, będzie taki kikut wisiał. LOL! Jak te drzewa teraz rosną. Dziwnie. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy drewno. W sumie to łupiemy. Rżniemy. Ha, ha, ha. Dobra, miecza nie mamy, tak? To więc mamy tu świnki. Niestety będziemy je musieli skazać na lekki mord. Się obrażą jeszcze na nas. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I mieczyk. Będzie niestety tylko z drewna. No ale nic wam na to nie poradzę. Na razie nie mam kamienia. Co ja robię? Inaczej. Okej. No, jedna świneczka pójdzie na skazanie. Boże. Bóg cię potrzebuje. Idź do niego. Dobra. Dalej. Jep. Patrz jakie to cwane jest, no. A właśnie, jeszcze craftbencha nie zbierzemy zaraz. Zapomnimy. Owce zaraz też będziemy musieli wymordować. Na łóżeczko. No chodź tu. Biegające mięso. Łup. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. Okej. Jeszcze trzecia, trzecia owieczka. Chodź tu. Świnek już chyba nie ma. Jest. Dobra. I dead na dwa hity. Dobra. A co tu mnie cofnęło? Lekkie ścinki. A to chyba obejdziemy się z nimi tam. Wielce nie przeszkadzają. Tak aż na filmie nie przeszkadza, wiecie? Ścinki to bardziej przeszkadzają temu nagrywającemu chyba. Ale mniejsza z tym. Dobra. Jedziemy to świnie! Odcinek trwa już 5 albo 6 minut, zależy ile z intrem. Chodź tu. I okej. Lecimy dalej. A mogłaby tu być świątynia, bym się nie obraził. Kurna.
O, świnka. O, lecim dalej. A, już nam się miecz kończy. Może się zbugował? Nie. Szkoda. Czekajcie, idzie tak naprawić miecz? Nie, w kowadle tak można. Na razie to nie mamy na łopata, dopiero co na kowadło. Tam coś jest ciekawego. Ale bujna pustynia na tym seedzie takie. Patrzcie, jakie góry na pustyni. Rzadko kiedyś takie trafiają chyba. <clears throat> W tamtym save'ie takich nie było przynajmniej. Wiecie co, ja sobie może zapiszę koordynaty. Potem. Czekaj, na razie jesteśmy na koordynatach. Dobra, sobie potem na filmie zobaczę. Najwyżej. Jak widzieliście, mam trochę skaczące FPS-y, a to nie pierwszy tak mam, nie jedyny. A miesza z tym, Minecraft tak jest zoptymalizowany i tak już działa. <clears throat> Przepraszam was trochę za mój głosik, ale mam... Czy tak mi się wydaje, mam chyba chrypę, ale może jednak nie, nie wiem. Chyba nie. Dynia, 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 dynia. Dynie są rzadkie, to sobie dynię weźmiemy. Możemy już takiej nie znaleźć drugiej. Co prawda dużo ich nie ma. Ale co tam, nie pożałujemy sobie dyni jednej. Jeszcze ile się znajdzie na tym świecie. No i lipa, nie ma już chyba pustyń. Idziemy jeszcze w tamtą stronę trochę, przeskanujemy. Ojaju, ała. Jep, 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 Kamilek, jep, fu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Jest siła, siła. Krowy, krowy, krowy. Okej, krowy są zarąbiste. Ty, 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 a ja was złapę, tu zabiję. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Skill off, czekajcie. O, jedna poszła. O, cow tipper. Jej, super. <laughs> A jak buchnęła na mnie. Że ten, jak Iron Golem normalnie. O, chodź tu. Będę zabijał kilofem. No nie, no normalnie. I mi padł kilof jeszcze przy zabijaniu. Wiecie, na co mamy? To takie jakieś paski były. Mamy... Na jakim my poziomie gramy? Peaceful. No nic tu nie ma. Idziemy na normal. Co tam? Na normalu będziemy jechać. Ja się dziwię, cały czas pełne HP, głód mi nie spada. Tu się okazuje, że to peaceful jest. Jep. Ej. Idealnie. O, jaskinia, może coś będzie ciekawego. <gasps> Żelazo i lawa od razu. O, prawie bym... O kurna. Dwa endermany.
Ja tutaj już się boję. Ledwo wszedłem do jaskini, już mi się pewnie zaraz jazda zacznie. Dobra, kopiemy, ale dużo nam dali. O, zombiak idzie, zombiak. No chodź tu. Taki dobry jesteś? Nie patrzmy na Edzia, nie patrzmy na Edzia! Super, drugi przyszedł. Co to wypadło? Co to jest? Już nie mam czym bić. Co to jest? Potato. Ziemniak? Sobiaka ziemniak wypadł. Nawet nie wiem, jak się tego używa. Ziemniaka. Szczerze tak nie wiem, co z tą marchewką się robi. Ogólnie nie pamiętam, jak się doniczki... Nie, doniczki akurat pamiętam, jak się robi. Te nowe rzeczy jakoś tak nie ogarnąłem tego zbytnio. Weźmy węgiel, skoro już tu jest. Co tam sobie żałować węgla. Węgiel się zawsze przyda, tylko powinniśmy trochę żałować kilofa. No ale dobra, najwyżej się dorobi. Jak tu już jesteśmy, skopmy sobie też troszkę kobla. Zaraz zrobimy sobie łóżeczko też, bo chyba się ściemniać zacznie. Nie, na razie jeszcze się nie ściemnia. Zjedzmy jabłuszko. Czekajcie, z 6 co możemy zrobić? Napierśnik, nie? Spodnie z 7. Ja, super, super, super. Wpadaj do lawy, wpadaj. Giń, giń. Yes! Wierzba na łapce pokonał normalnie szkieleta. Spadnę. Ni zbroi, nic. Mogę buty zrobić z 4 albo czapkę z 5. Teraz nie wiem, co więcej daje. Szczerze. <clears throat> Zrobimy z czapkę. Nie, buty, bo nie zabierają. Ja, super. Kolejny kumpel idzie. Szkieleton. Nie ma go na razie. Jaka ruda węgla? Albo jest wielka, albo naprawdę mi się wolno kopie tym kilofem. Łup, łup, łup. No jeszcze, wejdź tu, wejdź tu, tak. Zaraz mnie zacznie atakować. Się plączą jak... Się plączą jak, no nie wiem, kurna, jak na wyprzedaży w Kauflandzie. A, jeszcze przejdź tu teraz. Teraz pewnie zużyjemy cały kobel, który ledwo wykopaliśmy dopiero. Jezus Maria. Bo może nazwę ten odcinek Obłąkany wśród... Nie, wśród obłąkanych endermanów, o. Idealne będzie. Teraz. P, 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 p. Okej. A ja tu do góry iść. A gdzie tu do góry? Tam do góry. A już ciemno jest. Cholera.
Tu jest jasno, schowamy się wśród lawy. Obmurujmy se, żeby tu nikt nie wbił. Tam będziemy mieć kontrolę na tamtą stronę. Dobra. Trochę więcej kobla sobie wykopiemy w tym czasie. Odcinek trwa z 12 minut. No dobra, to będziemy kończyć chyba, wiecie co? Z tego świata nie będę robił wielce długich odcinków, bo potem się nikomu oglądać nie chce. To ja będę kończył ogólnie. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się gorąco. Pamiętajcie, łapeczki motywują. No jak nie chcecie, to nie dawajcie, ale zawsze coś motywuje i zachęca do częstszego nagrywania. Przynajmniej. I tak się staram filmiki codziennie wklejać. No dobra. Ja się z wami żegnam. Siemka.